Hello guys, Pasha is coming. Don't worry.
Oh, Papa coming!
Okay. Papa coming.
I love you more, I love you more, I love you so much. Papito!
Czemu jeszcze wykminię?
Saju tam na blacklistę musisz dodać, nie?
<laughs> Zobacz,
Bo już wolę tę srakę tej stacji wylizać niż na nich grać.
Dwa jeszcze. Jeszcze jeden na kiblach jest. 35 mniej ma.
BS leży.
Taka zostawiona.
Jeszcze jeden BS.
3 na 2 macie, jeden, bo kible 35 mniej.
Został jeden wróg.
Ja pierdolę.
Ja w ogóle nie wiem, o co chodzi.
Przycinam piach tak jakby. Ale go.
A jest na BS-ie. Za skrzynką na środku stoi.
Pięknie, Profesor.
Nie, no, młody Pągowski za mocno.
To jest chyba jakiś pro.
<laughs> Chyba trenował dużo, co?
Dobrze gramy w lidze, tak? Profesjonalny to...
Ty Ace'a strzelił nawet, Pago, patrz.
Ja kewy odpalam.
Nie ma kewa.
Odpalam kewy. Powali.
Nie, no to jest niesamowite, no.
Skąd on mi strzelił tu w plecy jeszcze gościu przy...
To jest znowu aimbot, to jest znowu aimbot gość, stary. Znowu aimbot mnie zabił. To jest znowu to samo. No poważnie, ale poważnie, no, zobacz sobie kurde u mnie na tym. Daszek może popatrzeć. Patrzę dach, tylko jak mi z domku wejdzie, to jest GG. Nie, nie patrzę. Flash od długiej.
Co coś Saju Izak?
Widział mnie.
Ojoj!
Saju jak zmielił.
Podobało mi się.
Nice.
Auto szefa to było tak zwane.
Dobre to było.
No nie żyją.
Dobijam ich.
Nie ma.
Ale tak to
Potem
Zrespa jeden.
Został jeden wróg.
Piotrolo robi 90% swoich fragów w Konaucie.
Zamknij mordę.
O!
Dobra.
Wysadzimy sobie.
O kurde, nie dam flasha.
Jesteś? Wsadzamy? Dawaj.
Możemy dać, no.
Dawaj.
Ale close znowu taka runda.
No, trzeba uważać.
Ogólnie...
Co to?
No!
Next?
To nie mój mikrofon tym razem, to nie mój.
Czyje to?
A, to jakiś stary kondom jebany, taki manik wszedł na TS i tak zrobił. Taki manik.
Co jest?
No i to szoszo na fejku.
Kondom jebany.
Ja pierdzielę.
Ale jak on to zrobił, że on nie był na naszym kanale, ale było to słychać.
No bo...
Szeptem.
A.
Za kondom ty.
Lewo.
Jest po lewej, zero.
To nie mogło się dobrze. No nie siadło, no!
Tak.
O Jezus.
Kurde no.
Jakby Pago mnie nie obił do 400 HP na respie, no to bym sobie wygrał to pewnie, wiecie?
No wiadomo.
No.
Zwłaszcza, że headshotem cię zabił. Ty się mogłeś nie mścić na mnie, ja bym zabił wtedy.
No dobra, Pago, no kurde, znowu bijesz mi na respie, zobacz, no i psujesz gierkę.
Zemściłeś się. No przecież to niechcący, no, a ty się tak.
No jak niechcący, przecież widziałem, że chcący.
Przecież ci powiedziałem, że myślałem, że to face it, no. Bo nie robiłeś rozrywkowego razu.
Stary, jak zacząłeś zdanie myślałem, to już nie uwierzyłem od początku, więc nie gadaj głupot.
Uuu, hu, hu, to widzę, grubo idziemy.
Ale teraz uruchomiłeś ostre.
No.
Nie no, musimy jakoś spotkanie po meczu
Punchline'y.
Takie żarty.
zrobić z psychologiem sportowym, bo to widzę, jakaś spina jest między wami.
Pago to nie sportowym by się przydało, powiem ci. Co? Jeden wchodził, przed jeden ma 0 w BS-ie.
Ja mam 2 HP.
Ja idę od gali.
Nie wiem, co muszę kłamać, muszę zrobić offline chyba, żeby
Bejtuję, mam 20.
No i dalej to samo, nie? Stazja wchodzi, puszcza.
Stazja wchodzi i puszcza.
Nie.
A,
Balizanko było.
To ten sam jest jak coś, nie?
puścił pornola, też zostaliście?
Tak.
Tak.
Stazja.
A pierdolę. Hit. A skąd takie tutaj prośby, Paweł? O co chodzi?
Fajna dupka, wiesz?
Tak? To może na mnie usiądzie.
No i wracamy znowu.
<laughs>
No i wracamy, panowie.
Nie da się trzy razy niechcący zakoszować.
Tłumaczyłem ci, grałem ostatnie Faceity. Okej, no to niech będzie, no ty nawet jak mówisz, że niechcący, to ty nawet wiesz to lepiej, no to okej, chcący, niech będzie, masz rację.
No ale tutaj przecież w lidze, no to wiesz, że jest flip friendly fire przecież. No bo jakbyś dał jedną, to rozumiem, że niechcący, to spoko, ale jak mnie trzy razy ciachasz, to znaczy, że to chciałeś tak zrobić i jeszcze się śmiałeś, żeby wiesz, żeby popsuć mi rundę, żebym nie zrobił fragów, no bo ja nie wiem.
Okej. Tak, chciałem. Masz rację, chcący, no.
No dokładnie, no.
Cztery tam jak jeszcze raz.
Ja też przepraszam, Pago.
No, kocham cię.
Ja ciebie też.
Kiedy się zobaczymy znowu?
No mam nadzieję, że niedługo w Krakowie się zobaczymy, pójdziemy na rynek i będzie tak jak kiedyś.
Paulinka dalej nie wie, co?
Oczywiście, że nie. Jak jej nie powiedziałeś, to ja też jej nie powiedziałem.
<laughs> Niech tak zostanie.
No oczywiście.
<laughs> Trzymajcie się.
No trzymaj się.
Trzymaj się. Czy tam kosy nie dał?
Nie, to nic nie dało. To by nic nie dało, Kreda dostał.
Ej, bo to serio chyba już poważnie się zrobiło.
No.
Czemu?
No taki ton zmieniłeś trochę.
Nie wiem.
No.
No.
Wyczuwam taką nutkę złości w twoim głosie, Pago.
No.
Przed chwilą tam gała była proponowana, a teraz co?
A tak Patrzę na streamku, że Mateusz się czerwony zrobiłeś troszeczkę.
O.
Słyszycie mnie?
Pasza.
Słyszałem jeszcze raz.
Ja już się dołączam do tego Discorda.
Przemierałeś, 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 przemierałeś.
Słyszycie mnie?
Przemierałeś, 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 przemierałeś.
Pago! Morda Pago!
Przemierałeś, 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 przemierałeś.
Pago morda!
Ale ten środek jest dobry. Jak tam gada. Brawo.
Mówiłem, że Paweł ma zajebistą pozycję. Ej, jedzie auto!
Co?
Co?
Został jeden wróg.
Ej,
Rush B?
Nie, nie, nie.
Blokujcie Skowyra!
No ja przecież Pago otwiera to. No co ty robisz ty? Ja mam 40 AP.
O kurwa, to jest
No i masz, kurde, co ty robisz?
Panowie, panowie.
Zostaw!
Po wypłacie po
Weź zainterweniuj, co?
Po wypłacie potrącę za takie zachowanie.
Trener w liście.
Nejdę na B.
To Pongowski zobacz co robi, no. Dwa lagi, gościu. Ja pierniczę, ten jaki skubany. Kuca wstaje, wariat.